Witamy
Dzień dobry wszystkim.
Michał
I Paweł.
i Paweł, właśnie Michał, o którym z Dorotą wspominałem nie tak dawno.
Nie było mnie tam, to się nie mogę wypowiedzieć.
Nie może się wypowiedzieć, bo go nie było, ale właśnie my robimy dwa programy w ramach Wyjeżdżaczy kanału. Pierwszy to jest y, Gruby Żółty Pies, a drugi, nie pytajcie czemu, a drugi nazywa się, y, jak tam było?
Tak. Horror historyczny.
Horror historyczny, czyli innymi słowy horror. Ale dzisiaj spotykamy się na, na spacerze, bo czasami nagrywamy na zewnątrz, wewnątrz, w zależności gdzie możemy. I może wiać wiatr, może bo pada deszcz. Jest cudownie. <clears throat> Więc dzisiaj jest pierwszy odcinek serii Gruby Żółty Pies.
Można go nazwać nawet testowym.
Jak?
Na testowym.
I w woli takiego po, początku ważne jest, ważne jest powiedzieć, że niniejszy nasz kanał Wyjeżdżacze nie powstałby, gdyby nie realizacja projektu, który teraz trwa z funduszy Norfolk Community Foundation i, i jest to w ramach Norfolk Smoke Free Generation.
Tak.
A jest to taki grant, który ma za zadanie edukować ludzi odnośnie negatywnych stron sięgania po papierosy. I okazało się, że Polaków w Norfolk wśród tych grup wszystkich migracyjnych jest jakby najwięcej, którzy sięgają po papierosy. Jesteśmy w top piątce tutaj, niechlubnie.
Czyli niechlubnie.
I, I na początku była tylko taka lekka myśl, żeby zrobić ogólnie audycję radiową, a potem stwierdziliśmy, znaczy radiową, podcastową można powiedzieć teraz, a potem stwierdziliśmy, że można przecież zrobić z tego też większy kanał. Więc jeżeli y, oczywiście ten projekt trwa i wszystkie informacje będą na naszej stronie norfolk polonia kropka org kropka U K, ale jakby ktoś już był teraz zainteresowany zasięgnąć jakichkolwiek informacji, to może wejść na naszą stronę, którą stworzyliśmy, strefa oddechu kropka org kropka U K i tam znaleźć wiele ciekawych materiałów.
Pomocniczy.
Właśnie w związku z, też z tematem związanym z papierosami, bo nasza jakby no, audycja Gruby Żółty Pies dotyka kultury, sztuki, takich spraw bardziej no, kulturalnych, można by powiedzieć.
Tak, ciężko to chyba ubrać w jedno zdanie albo w jedno słowo.
Więc ubieramy to w kilka słów i dzisiaj będziemy rozmawiać na temat, może tak powiem, czy kojarzysz coś na temat Marlboro Man?
Marlboro Man. To są papierosy.
Tak, ale ten Marlboro Man.
Nie. A, chodzi ci o grupę mężczyzn określanych tym mianem.
Nie, a widzisz, i to jest, ależ wieje, no nieważne. I to jest, i to jest nie do końca, bo Marlboro Man, mar, mar, mar,
A będziesz musiał to wyciąć.
nie, nie wycinam tego, Marlboro Man, tak.
Marlboro Man.
To był taki mężczyzna, który palił papierosy Marlboro w reklamach.
To był tylko jeden?
Nie, ich było kilku.
No to mówię, że grupa mężczyzn.
No, grupa mężczyzn, ale ta grupa była dosyć specyficzna, bo jakby cała firma, która wyprodukowała te papierosy i produkuje w Stanach Zjednoczonych, stwierdziła, że trzeba zrobić fajną reklamę, która pokaże tych, no, no, przedstawi papierosy Marlboro w formie takiej męskiej, że warto po nią sięgać.
No, tak działa marketing.
Tak działa marketing, choć na samym początku ten wizerunek był bardziej skierowany w stronę kobiet, potem się zmienił w stronę mężczyzn, samego, samych papierosów.
Ciekawe.
Ale o co chodzi? Że dzięki tym reklamom wzrosła sprzedaż, tam różne źródła różnie podają, ale około trzysta procent. Ludzie zaczęli palić, bo czują taki kontakt z tym, z Dzikim Zachodem, bo to były kowboje tam.
Czyli innymi słowy trafili.
W co?
No, trafili z reklamą, że był ogromny oddźwięk.
No trafili idealnie, ale, ależ oczywiście. I co jest najistotniejsze w tym, co chciałem powiedzieć? Większość aktorów, którzy tam grali, zachorowała na raka płuc. Część z nich walczyła o odszkodowania jeszcze w trakcie. Część z nich wzięła udział w kampaniach antynikotynowych, a firma Marlboro starała się to...
Aha. Marlboro.
Za co?
Marlboro.
Marlboro. Marlboro. <laughs> Lo.
Nie.
Tam jest Marlboro? Tam jest ry?
Po, po, potem ci pokażę i po literce przeczytamy.
Marlboro.
Tak.
No właśnie. No to ta firma starała się robić nawet takie rzeczy, że stwierdziła, że ten gościu nie był Marlboro Mar <clears throat> Man, tylko kimś innym i tak przegrali w sądzie na ten temat, bo jednak stała się rzecz troszkę straszna, bo papierosy, które miały być kultem wolności, stały się kultem uzależnienia i śmierci. Więc to jest ciekawe, że większość tych aktorów, których tam widziałeś, oni umarli i stali się kompletnymi przeciwnikami palenia.
Co ciekawe bardzo, co mówisz. A wiesz, kto opublikował pierwsze badania na temat tego, że palenie szkodzi zdrowiu i może mieć związek z nowotworami płuc?
Nie.
A widzisz, i tu cię zaskoczę. Byli to Niemcy, a konkretnie naziści.
No to trudno by... No w sumie zaskoczyłeś mnie troszkę, bo... Znaczy może i więcej niż troszkę, bo... E, bo w sumie to mnie nawet nie zdziwiło.
Jeszcze tak wracając do tego Marlboro, najlepsze jest to, i to jest związane z tematem migracji, że te reklamy, tak prawdę mówiąc, one były emitowane głównie w Europie w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych i siedemdziesiątych. Ale później nastało coś takiego, że w latach siedemdziesiątych, na początku chyba siedemdziesiątym nawet pierwszym, powstał taki zakaz w Stanach Zjednoczonych, żeby cokolwiek publikować związanego z paleniem, z tytoniem. Później ten zakaz wszedł też do Europy, jeszcze do Wspólnoty Europejskiej wówczas i on był bodajże do osiemdziesiątego dziewiątego roku, a w Polsce ten zakaz był do dziewięćdziesiątego, od dziewięćdziesiątego piątego roku.
Rozumiem.
I to spowodowało, że ja pamiętam, jak byłem małym chłopczykiem, to był, coś miałem, pięć sześć lat, czyli dziewięćdziesiąty pierwszy, drugi rok, to pamiętam, że wtedy widziałem te reklamy.
Z kowbojami palącymi papierosy.
No, gorzej nawet, tak, ale tak gdzieś tak to było. I tak się zastanawiałem właśnie, skąd te reklamy, przecież one były zakazane. I widziałem reklamy w R T L-u jeszcze, w tej telewizji niemieckiej gdzieś tam, ale prawdopodobnie to nie było, że w telewizji, tylko że na nagranych filmach <laughs> gdzieś te reklamy się pojawiały.
Ciekawe.
I to jest właśnie to, że ja się zastanawiam, jak to jest możliwe, więc stało się tak, że oni zrobili taką migrację reklamy ze Stanów do Europy i w Europie, głównie w Niemczech, jak oglądasz te reklamy, to jest wszystko po niemiecku i one są na YouTubie, można je znaleźć, na stronie właśnie Strefa Oddechu też się znajdują i, i to jest taka właśnie myśl, którą chciałem się tak troszkę podzielić odnośnie palenia, że, że, to, że to jest też ma taki wymiar artystyczny trochę, no bo ta jednak reklama ciągle mi się kojarzy, właśnie jak patrzę na te papierosy, ciągle kojarzą mi się one z kowbojem. Więc świetnie to zrobili, jeżeli chodzi o ruch marketingowy. No niekoniecznie to wyszło dobrze dla zdrowia, ale, no, ale też jak byłem młodszy, to też jakby, no nie wiem, tak myślałem, o, to pojechać do Stanów, wyemigrować tam i być takim kowbojem, takim papierosem.
Amerykański sen umarł dla mnie, jak zacząłem troszeczkę więcej czytać, jak wygląda życie w Stanach. Ale wracając do myśli twojej odnośnie świetnie wyreżyserowanej reklamy, która marketingowo była niewątpliwie wielkim sukcesem, to jakby tak spojrzeć na mapę, to można by powiedzieć, że ta, ta reklama i ta promocja i kształtowanie tego wizerunku męskiego mężczyzny z papierosem w zębach niczym taki impuls rozeszła się od Stanów Zjednoczonych i w momencie, kiedy oni odchodzili już od tego, od promowania na większą skalę, a na pewno w mediach masowego przekazu tego wizerunku macho mena z papierosem w zębach, to ta fala rozeszła się, ona sobie podróżowała dalej, aż trafiła na Europę.
Tak.
I kiedy Amerykanie odchodzili od tego modelu, to nas to właśnie zauroczało, a przynajmniej tych starszych od ciebie, no jak ty byłeś dzieciaczkiem w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Można też powiedzieć, że to były czasy, gdzie wielu Polaków młodych było zapatrzonych na Zachód. No ten powiew wolności stamtąd i e, cały stereotyp Stanów Zjednoczonych, no to było coś, co niewątpliwie przyciągało no, kilka ładnych pokoleń.
No tak, to jest taki powiew, a to się też, też łączy z, z tym, że no, główna emigracja nasza, Polaków, jakby kierowała się w kierunku Stanów Zjednoczonych.
Kto mógł, tak mi się wydaje.
Kto mógł, ale no, Chicago, no tam jest milion Polaków.
Tak.
Prawie dziesięć milionów. O, teraz będzie ładne echo. Nie ma.
Chodzi mi o to, że nie było to łatwe.
Nie było to łatwe, a takie reklamy czy jakieś rzeczy związane ze Stanami gdzieś to przy... przy... Bo nawet pamiętam, był taki gościu kiedyś, kiedyś dawno temu, jak jeszcze byłem w liceum, go poznałem i on coś tam, dobra, coś tam robił w Stanach i wrócił. To była ta emigracja z dziewięćdziesiątego roku.
A kiedy wrócił?
No w dwutysięcznym, to już dziesięć lat tam był i wrócił. Czyli zaraz po tym upadku yy, naszego ustroju dawnego on wyjechał i, i potem wrócił z jakichś tam powodów. I on cały czas właśnie mówił właśnie o tych, o tych Marlborasach lub o Lewisach pięćset jeden.
Mhm.
I to dla niego on powiedział, że przyjechał, to było pierwsze, co on chciał zobaczyć w Stanach. No i też py- pytanie, czy słuchacze też takie coś mieli, bo no wiesz, to różnie to jest, przyjeżdżasz i, i, i chciałbyś zachłysnąć jeszcze w tamtych czasach, gdzie te wszystkie rzeczy były takie nie do końca.
No kontrast był dużo większy między Zachodem a Wschodem, to prawda. Słyszałem o Lucky Strike'ach, tak? Lucky Strike'i czy Lucky Spike'i?
A, no jak teraz to wymówić, żebyśmy nie byli...
Nie pamiętam, jak one się po prostu nazywały, jak jest ich nazwa własna, to były te wydawane żołnierzom w Ameryce. Nie mam pojęcia, czy druga wojna światowa to też był ten proceder, czy tylko wojna w Wietnamie, natomiast jeden na dwadzieścia podobno nie był z tytoniem, tylko z marihuaną, zwaną też marihuaniną, dlatego Lucky Strike'i albo Lucky Spike'i, już nie pamiętam y, dokładnie, jak one się nazywały, kiedyś o tym czytałem.
O to ciekawe, bo ja kompletuję takie, zbieram stare rzeczy nieotwarte, już ci to mówiłem tobie wcześniej, tam mam różne jakieś patony z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych nieotwarte, Marsa, Milky Way, mam paczkę papierosów właśnie Marlboro, nieotwartą z lat osiemdziesiątych i miałem taką e, licytację jednej właśnie z takich paczek bardzo starych, tych Lucky.
Aha.
To bym może trafił na tego i, i by...
To byś sobie, mógłbyś sobie podać rękę z, kolekcjonera, z kolekcjonerami militarnych racji żywnościowych, bo są ludzie, którzy się tym interesują i to zbierają.
No właśnie.
Ponieważ niektóre racje żywnościowe niemieckie, zwłaszcza wczesnej, wczesnego okresu drugiej wojny światowej, ja już nie pamiętam, jak się ten specyfik nazywał, ale generalnie to była metamfetamina i dlatego jak kolekcjonujesz racje żywnościowe, <laughs> to musisz bardzo uważać, ponieważ zawartość niektórych niemieckich może być mocno nielegalna. No oni wtedy mocno eksperymentowali ze stymulantami.
Ale ja legalnie kupuję.
Wiesz, i też inaczej to wygląda, jak kupujesz nieodpakowane e, opakowanie, czy tam nieodpakowaną paczkę papierosów i wkładasz ją w gablotę i wieszasz na ścianie i to jest jakiś tam relikt przeszłości, a e, inaczej wygląda to pewnie jakbyś to otworzył i sprawdzał, czy faktycznie jeden na dwadzieścia mi się... Wiesz, o co chodzi.
A pewnie są tacy. Uwierz mi, jest bardzo dużo osób, które gdzieś tak kolekcjonują, jak wchodzę w jakieś aukcje, to jest ogrom. Jak dochodzi ostatnie pięć minut, to te automaty trz, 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 biją, biją. No ale no tak jest. Ale znaleźć tą paczkę Marlborasów to jest ciężko, bo, wąt, bo była tylko jedna aukcja w Niemczech, ją wygrałem i było tylko kilka sztuk nieotwartych.
Ale no zaraz, no to chwileczkę, to powiedz więcej, e, bo na ten, no bo na ten temat wiem tylko, że wygrałeś paczkę papierosów na aukcji i że było ciężko, ale co było w niej takiego specjalnego?
Ale co więc? No tak. No, było to specjalnego, że to jest taka typowa z lat osiemdziesiątych, bez tych wszystkich jeszcze tych ozdobników teraz, co my mamy związanych, wiesz, z tymi takie, tam dają te obrazki.
Tak, rozumiem, no w ramach ostrzeżenia, no.
Choć to też nie jest ta, która jest pierwszym ostrzeżeniem, które się pojawiło w Stanach i tam było, że tam zagraża, może zagrać coś takiego, może chyba zagrażać życiu, więc tej nie mam takiej z takim czymś, ale mam, no ona jest taka typowa, to jest ta z tych reklam, typowo trzymają taka, taka, wiesz, no więc, więc to tak chciałem powiedzieć, a łatwo nie było z nią wygrać, bo był taki przeciwnik, który <laughs> ciągle mi podbijał, a ja ciągle starałem się, już powiedziałem, ach, machnę ręką, podłożyłem pięćdziesiąt funtów więcej i przegrał. Bo myślał, że będę sobie co funcik tam coś tam, a już, już, już podbiłem maksymalnie. No i udało mi się cudem, a potem jeszcze on doliczył koszty przesyłki. A, długa historia, ale mam ją.
To można powiedzieć, że udało ci się złapać jakiś relikt pewnej epoki, no, która raczej już nie wróci i chyba dobrze.
Nie wróci i, i tym bardziej, że... A i jeszcze co jest ważne, że ta paczka była... Nie wiem, gdzie oni produkują te papierosy, ale to była typowo z Ameryki. Nie wiem, czy oni produkują też je tutaj. Gdzieś tam, nie wiem, jak to wygląda. No ale, ale to jest taki typowy oryginał. Więc taka jest historia z tym, z tą, z tą reklamą, z tymi ludźmi. No i chyba taki morał tego, że, no, że to się ładnie sprzedawało oczami i że trzeba być uważnym w sumie. To, to w sumie co się dzieje wokół, no, patrzeć, a nie.
No, a poza tym marketing do pewnego stopnia jest sztuką manipulacji i ma na celu osiągnięcie pewnych korzyści przez tego, kto ci sprzedaje dany produkt, nie zawsze mając twoje dobro na względzie. Warto być świadomym.
No to dobra, to do kolejnego odcinka, że tak powiem. No, to cześć.
To cześć.